W poprzednim odcinku zwróciłam uwagę na regularność w stosowaniu ćwiczeń, zabiegów czy metod dla polepszania swego zdrowia. Dzisiaj kilka słów dedykuję zachowaniu należytej staranności. Obserwowałam wielokrotnie w trakcie mej rehabilitacji jakość ćwiczeń wykonywanych przez pacjentów, zalecanych przez rehabilitanta. Można by powiedzieć, że większość osób robi je byle jak, bez zachowania należytej staranności. Już z dala widać, że ich ruchy wykonywane są mechanicznie, niestarannie, często bezmyślnie. Ruch ma być bowiem wykonywany z uważnością, powodującą ewidentny efekt w ciele, aby zauważyć i korygować jego poprawność. Zauważyłam, że wielu rehabilitantów nie pokazuje pacjentom, jak mają je wykonać, jedynie objaśnia je w słowach. Ruch jest jednak sztuką, która ma przynieść konkretne wrażenia w ciele i ewidentne efekty. Nie wystarczy go wykonać, trzeba go wykonać uważnie i starannie. Wtedy dopiero przynosi efekt. Często ludzie wykonują ćwiczenia izometryczne polegające na ruchu rąk czy nóg w różnych kierunkach mechanicznie, kierując się ilością ich powtórzeń i szybkością, a nie jakością wykonania. Można zrobić kilka ruchów bardziej skutecznie niż wiele bezmyślnie. Taki bezmyślny sposób wykonania powoduje bowiem narastające zmęczenie, które i tak jest częścią procesu chorobowego. Dlatego zwracanie uwagi na jakość wykonania i efekty w ciele jest sprawą zasadniczą nie tylko w usprawnianiu ciała, ale przede wszystkim w cofaniu się choroby i powrocie do zdrowia. Dr Ewa Danuta Białek, www.psychosynteza.pl. Dziękuję za uwagę.